Kochani, dzień dobry. Witam Was po przerwie i witam Was dzisiaj z tematem, któremu się przyjrzymy, a mianowicie przebudzenie. I nie mam na myśli tutaj przebudzenia takiego, że rano wstajesz, otwierasz oczy i o, budzę się do życia. Ale mam na myśli metaforycznie ten sam zabieg, tylko na poziomie duchowym. Wiem, że to słowo niektórych odstrasza, natomiast mnie nie. Na poziomie duchowym lub na poziomie, nazwijmy to, świadomości. No więc czym jest przebudzenie świadomości czy przebudzenie duchowe? Bo te terminy, choć często są używane zamiennie, ja je trochę inaczej rozumiem i powiem Wam, jak je rozumiem. Zacznę od świadomości. Świadomość to konstrukt, który istnieje w psychologii, więc jest mi trochę łatwiej zacząć o tym mówić. I to jest taki stan psychiczny, w którym jednostka zdaje sobie sprawę z tego, że oddziałują na nią różne bodźce, czy to z zewnątrz, na przykład na mnie teraz świeci mocno słońce, bo jestem akurat na Teneryfie, czy to z wewnątrz, na przykład czuję pragnienie, więc zaraz się napiję, albo czuję głód, albo czuję senność. Dotyczy to oczywiście też myśli i emocji w tych stanach wewnętrznych. No i właśnie przebudzenie świadomości to jest taki proces, w którym osoba, która się przebudza, staje się coraz bardziej świadoma siebie, swojego otoczenia, natury rzeczywistości. Ma coraz głębsze i coraz lepsze zrozumienie właśnie swoich myśli, swoich emocji, zachowań, ale też rozpoznaje wzorce i nawyki, które wpływają na jej życie. Zaczyna też zauważać wzajemne powiązania między tym, jak ona się zachowuje, jak to oddziałuje na świat i jak zwrotnie ten świat działa na nią, czy osoby w tym świecie. Zaczyna rozumieć, że wszystko jest ze sobą powiązane, że moje reakcje są odbierane przez innych i oni reagują w ten sposób wobec mnie, zgodnie z zasadą lustra. Czyli to, co my wysyłamy, to, co my widzimy, nasza soczewka też to przez to widzimy rzeczywistość, tak ona nam się jawi. Taka przebudzająca się osoba zaczyna sobie zdawać sprawę, że jej myśli, że jej negatywne myśli przyciągają do niej negatywne konsekwencje, negatywne sytuacje. Tak jakby jej umysł chciał się upewnić, że jeśli to myślisz o sobie, to ja ci dam takie sytuacje, abyś była pewna, abyś był pewien, że to jest prawdą. I taka przebudzająca się osoba Może zacząć praktykować afirmacje, albo jeszcze lepiej grzebać we swoich wzorcach zachowań, tak aby dojść do podłoża tych myśli i tam się z nimi rozprawić, aby rozprawić się z nimi raz a dobrze. Co jeszcze się wydarza, jak się przebudzamy? No zaczynamy subtelniej odbierać rzeczywistość, zwracać uwagę na małe aspekty życia, na których może wcześniej naszej uwagi nie zawieszyliśmy. Na przykład osoba taka przebudzająca się zaczyna medytować, więc jej postrzeganie rzeczywistości się zmienia i zaczyna ona zauważać, że staje się bardziej obecna, bardziej świadoma różnych chwilowych doświadczeń i nawet zaczyna odczuwać większą przyjemność, na przykład z jedzenia, z picia, z dźwięków natury, dlatego, że zaczyna rozumieć, że może świadomie kierować tam swoją uważność. Jednak chyba moim ulubionym aspektem przebudzenia jest to, że przestajemy obwiniać ludzi, przestajemy oceniać, przestajemy winić, bo tak naprawdę rozumiemy, że jeśli coś się przydarza w naszym życiu, to przydarza się dla nas, przydarza się nam, przydarza się po to, abyśmy coś zrozumieli, abyśmy coś zauważyli. Więc tą, tą taką lampkę, to, to światło, ten projektor kierujemy nie na tą osobę, na którą nakrzyczymy, na którą się złościmy, na którą wyzywamy, obgadamy i tak dalej. Tylko kierujemy to światło na siebie i możemy siebie zapytać, co mi to mówi o mnie, co mi ta sytuacja mówi o mnie, co mi ta osoba chce pokazać, czego ja w tej interakcji mogę się nauczyć. I to jest kolosalna zmiana, która idzie razem z polepszeniem jakości życia. Zamiast oddawać sprawczość innym, zamiast winić ich za coś, kierujemy tą lampkę na siebie, światło na siebie i zastanawiamy się, okej, sytuacja jest taka i taka, co ja mogę z tego wyciągnąć, co ja się mogę tutaj nauczyć. Bardzo wartościowy proces. No i w przebudzeniu oczywiście jeszcze, co jest ważnego, to to, że zaczynamy słuchać, zaczynamy w ogóle ogarniać, że mamy coś takiego jak intuicja, że mamy coś takiego jak gut feeling, czyli takie poczucie z brzucha, jak to fajnie powiedzieć. No właśnie ta intuicja, że zaczynamy słuchać i w konsekwencji ufać temu naszemu wewnętrznemu głosowi, który nie płynie bezpośrednio z rozumu, tylko który właśnie płynie, powiedzmy, z serca, czy powiedzmy z brzucha, <laughs> z naszych jelit. I to w konsekwencji prowadzi nas do podejmowania lepszych decyzji, podejmowania decyzji w zgodzie ze sobą, do słuchania siebie i do działania w zgodzie ze sobą. No to tyle by było o przebudzeniu świadomości. Natomiast przebudzenie duchowe jest jeszcze głębsze.
I ono może wręcz nawiązywać do takiej właśnie, do odkrywania takiej duchowej natury rzeczywistości. I jednostka wtedy może doświadczyć takiego poczucia jedności, takiego, takiego kosmicznego ładu, jedności ze wszystkim, co istnieje. I doświadcza, doświadczać takiej mm, transcendentalnej świadomości. Takiego rodzaju świadomości, który w ogóle przekracza ego i przekracza indywidualne ja. To jest jakby wejście na jeszcze wyższy poziom. Z mojego osobistego doświadczenia to może być moment, który przeżywamy. Duchowi nauczyciele potrafią w tym stanie być cały czas. Dla mnie to był to bardziej mom- momenty to są, kiedy poczuję właśnie taką jedność ze wszystkim, takie, takie przekroczenie mm, tego ego. I tutaj oczywiście są różne techniki. Może to być zwykły mindfulness, może mogą to być psychodeliki, mogą to być sesje oddechowe, może to być tantra, może to być, mogą to być różne, różne narzędzia, które doprowadzą do tego stanu właśnie, przekraczania ego i takiej transcendentalnej świadomości. No i wtedy też pojawiają się pytania o sens życia, cel istnienia. No pytania to może mamy wszyscy raz na jakiś czas, albo taka już nasza jest uroda <laughs> human beingów, ale wtedy może być takie poczucie, że takiego zrozumienia, jakie jest moje miejsce we wszechświecie. Takie odkrycie tych głębszych prawd natury rzeczywistości i taka pewność, że tak na pewno jest. I ta transformacja odbywa się też na takim osobistym poziomie, czyli w naszym systemie wartości się zmienia, nasze przekonania się zmieniają, co wpływa na to, że zmienia się nasz styl życia. I przestajemy już grać, przestajemy udawać, po prostu zaczynamy dążyć do autentyczności, do harmonii w życiu, do spokoju, do radości, właśnie do tych pozytywnych emocji i właśnie tego życia w świadomości i w uważności. I co to daje i po co to? No taka, takie przebudzenie i taka osobista transformacja może prowadzić do, między innymi do lepszego zrozumienia właśnie siebie i większej zdolności do samoregulacji. Co to jest samoregulacja? To jest umiejętność powrotu do stanu sprzed stanu pobudzenia, do stanu spokoju. Powrót do siebie. Osoba przebudzona, osoba przebudzająca się łatwiej powraca do siebie, bo po pierwsze lepiej siebie zna, zna swoje emocje i tak jak mówiłam, nie oddaje sprawczości innym, tylko światełko na siebie i sobie sprawdza ze sobą, jak się czuje, zna różne techniki też uwalniania emocji, właśnie, które pomagają w tej regulacji.
Osoba taka też będzie tworzyć głębsze i bardziej autentyczne relacje oparte na, na empatii. Ma też większe zrozumienie do innych osób, bo widzi i wie, że one są na swojej ścieżce, że one są na swojej drodze, że one być może teraz są w procesie przebudzania albo jeszcze nie. Więc ma większe zrozumienie i większą empatię. I też w takim społecznym aspekcie przebudzenie prowadzi do tego, że na przykład zaczynamy angażować się w różne działania na rzecz wspólnego dobra. I zaczynamy tym żyć, tymi wartościami, właśnie takimi jak sprawiedliwość, jak współczucie, jak zrozumienie. W przebudzeniu ja już nie myślę o tym, że on zapłacę na fundację i się pochwalę, żeby o mnie myśleli, że jestem taka hojna czy coś. W przebudzeniu ja po prostu z głębi serca czuję, że ja chcę wesprzeć tą fundację, bo widzę wartość w tym. Widzę, że autentycznie tego pragnę i zaczynam to robić. Więc ktoś, kto doświadczył przebudzenia, bardzo często znajduje, znajduje nowy sens i nowy cel w życiu, co go prowadzi do większej satysfakcji i do spełnienia. No więc to wszystko super fajnie brzmi, no nie? Kurde, nie dość, że lepsze relacje, lepsze empatia, zrozumienie siebie, cel w życiu, autentyczność, kurczę, no w ogóle super spoko, to czemu wszyscy nie jesteśmy jeszcze przebudzeni? <laughs> No nie? No bo ta droga przebudzenia, ona nie zawsze musi być taka kwiatkami, różami usłana. I ja często mówię, że rozwój wydarza się albo z inspiracji, albo z desperacji. I fajnie jest być na etapie rozwoju z inspiracji i się edukować, i jakby chłonąć tą wiedzę i praktykę, i jeździć na warsztaty, i doszkalać się. Super, to jest świetne. Natomiast często tak jest, że dopóki nie poczujemy się tak strasznie, cholernie niekomfortowo, to możemy nawet nie zainteresować się tym rozwojem. No bo żyje nam się generalnie spoko, no to co tutaj będę grzebać, skupię się na czymś innym, na przykład na robieniu hajsu. No i na przykład tak robię ten hajs. I robię ten hajs, na tym się skupiam i pracuję, i pracuję mocno, i pnę się wyżej w tej hierarchii, w mojej pracy, cokolwiek to jest. I dochodzi taki moment, że bum, zderzam się ze ścianą i zauważam, że okej, mam ten hajs i mam te różne rzeczy, które chciałam sobie za ten hajs kupić, natomiast czuję totalną pustkę i bezsens życia. I w ogóle nie wiem, po co to robię. Po co ja w ogóle żyję. I w ogóle nie chce mi się żyć. I tak dalej. Albo wydarza się jakaś inna sytuacja. Na przykład robimy coś, robimy, robimy i jest jakiś taki boom. Bliska nam osoba ma wypadek i umiera tragicznie. I wtedy wow, nagle po prostu wpadamy w jakiś taki void i wszystko przestaje mieć sens. Albo, tak jak było w moim przypadku i tak jak było w przypadku wielu różnych osób, z którymi mam przyjemność wymieniać informacje, Żyję sobie świetnie, definiuję się jako podróżniczka, moim celem jest zwiedzić jak najwięcej krajów, mam zaplanowane wyprawy tu, tam, siam, sram i nagle przychodzi pandemia. I mój wewnętrzny, moja wewnętrzna tożsamość się rozpada. Ja jestem podróżniczką i nagle e, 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 nie mogę się ruszyć w okręgu dziesięciu metrów do mojego domu. I nagle wszystkie moje loty są odwołane, wszystkie moje marzenia są odwołane. Jak to? To się wydaje błahostką może, ale dla mnie był to kryzys, który właśnie wrzucił mnie w ten proces przebudzania się. Później były też różne inne wydarzenia. Jednym z takich idealnych kryzysów do przebudzenia się jest na przykład doświadczenie nieszczęśliwej miłości. Bo w miłości mamy tak niesamowity potencjał rozwoju, bo jesteśmy taką, jak taki nieoszlifowany diament. Jesteśmy jak takie, takie mięciutkie serduszko, tacy bezbronni. Więc <laughs> wszystko, co będzie się działo nie po naszej myśli, no maksa nas oddziałuje. I to może nas konfrontować z tym, że okej, hmm, to jakie ja mam w końcu wartości? To na czym mi tak naprawdę zależy? Dla mnie osobiście doświadczenie nieszczęśliwej miłości to był kolejny etap przebudzenia, który postawił mnie ze sobą i w takim trudnym dialogu, gdzie musiałam się zmierzyć z tym, okej, kim ja w ogóle jestem i czego ja tak naprawdę chcę od życia. I to samo zrobiła dla mnie pandemia. Zatrzymała ten, to mój taki, takie gonienie za tą podróżą, które oczywiście dawało mi radość i na tamten czas dawało mi jakiś sens i dawało mi wartość. Natomiast kiedy tego zabrakło, to zobaczyłam, że o fajnie, nic więcej innego nie mam tak naprawdę i co teraz? I teraz w ogóle nagrywam ten odcinek też dlatego, że światowo jesteśmy w takiej energii przebudzania się i co chwilę widzę i słyszę, jak się ludzie przebudzają. I w gro tych przypadków niestety dzieje się przez sytuacje kryzysowe. Kryzys egzystencjalny, takie totalne poczucie dezorientacji, zagubienie. I jak się wali, to się wali po całości i w pracy, i w relacji, i w wszystkich innych sferach życiowych. Wali się konkretnie. No i wtedy taka osoba nie może już dłużej uciekać, nie może już tak, okej, w pracy się wali, ale przynajmniej w relacji mam zajebiście, no to to tak wiecie, to po prostu tam przeniosę moją energię i spoko. Tylko taka osoba, której już się wali wszystko, to naprawdę musi usiąść ze sobą i zadać sobie te trudne życiowe pytania, że o co kurna kaman. I być może to są właśnie te momenty, gdzie ona to światełko, którym oświetla i obwinia wszystkich, a bo w pracy mam chujowego szefa, a bo mój facet to to i to, a bo to tam, to tamto, a bo samochód mi się rozwalił i przez to coś tam i coś tam i coś tam, że to światełko odwraca na siebie I widzi sobie, i może sobie pomyśleć właśnie, no to co moja praca mówi o mnie, co mój szef mówi o mnie, co moja relacja mówi o mnie, kim ja tak naprawdę jestem. No i wtedy zaczyna się całkiem niezła podróż odkrywania tak naprawdę siebie, co nie jest łatwe, szczególnie jak się jest w tym kryzysie, więc empatyzuję ze wszystkimi. Natomiast jak już słyszę te wasze historie i widzę was w tym procesie, czasem się ludzie mnie pytają, czy pracując jako psycholog nie, nie jestem przybita, nie jestem zdołowana. Czasem są bardzo trudne historie, które są niewytłumaczalne i są osoby, od których po prostu trzeba odejść i je zablokować i skończyć, bo no, mają różne trudne rysy osobowości i lepiej tam po prostu nie wchodzić. Ale w większości tych przypadków nie, ja się nie smucę i nie płaczę, tylko już w sercu czuję, że do was płynie ogromna transformacja, której jeszcze nie widzicie, której jeszcze dzisiaj może nie kumacie, ale to się dzieje i to jest, moi drodzy kochani, początek właśnie tego przebudzenia. A więc wszystkim osobom, które tego słuchają i które są w tym trudnym, turbulentnym, niezrozumiałym momencie życia, kiedy wszystko wydaje się walić, to wam właśnie, słoneczka kochane, chcę powiedzieć, że się budzicie, że to jest etap, który przejdziecie i z którego wyjdziecie i, i wasze odbieranie rzeczywistości się zmieni. Się zmieni w taki sposób, że będzie wam się lepiej, przyjemniej i lżej żyło. I być może dzisiaj to jeszcze nie jest jasne i nie ma sensu, ale wierzę, że za jakiś czas, jak spojrzycie wstecz, to będzie miało sens. I wtedy utulicie siebie, tą siebie z dziś, tego siebie z dziś, utulicie i powiecie, hej, wow, jeszcze wtedy tego nie widziałam, nie widziałem, ale ty już byłaś na tej ścieżce, ty już byłeś na tej ścieżce, już byłeś, byłeś w tym procesie. Bo tak jak wam mówiłam, to jest proces. To nie jest jedno wydarzenie. Niektórzy mówią, że o, pójdę na ceremonię ayahuaski i się przebudzę. Okej, to jest bardzo silny bodziec do przebudzenia. Natomiast to jest jedno wydarzenie i później jeszcze trzeba je zintegrować. I ta integracja to też jest proces. I ostatni odcinek, który dla was nagrałam, ten o odnajdywaniu swojej drogi, swojej pasji, swojej misji, swojego celu, on też wiązał się z moim przebudzeniem na jeszcze takim głębszym poziomie. O ile przebudzenie świadomości działo się już we mnie od jakiegoś czasu, no powiedzmy tak się mocno zainicjowało w pandemię, to tutaj nawet dotknęło to przebudzenia duchowego. Nawet takiego poziomu, że czego pragnie moja dusza, czego pragnie głębia moja. I po tym ostatnim odcinku, który dla Was nagrałam, o znalezieniu swojej pasji w życiu, swojego celu, zaczęły się do mnie odzywać osoby właśnie z tym problemem. Osoby, które tak jak ja kiedyś nie potrafiły zdefiniować, co jest ich taką zajawką, co jest im celem, do czego chcą dążyć i które tak samo jak ja wytracały tą energię na wiele, wiele, wiele różnych rzeczy, nie będąc w stanie tak naprawdę zaangażować się w nic na serio, bo nie wiedziały, co to do końca jest. A życie w bezcelowości, życie bez poczucia celu, do którego dążymy, na jakiś czas może być fajne, na etap eksploracji, kiedy próbujemy różnych rzeczy i testujemy, to jest też bardzo ważny etap. Ale przychodzi taki moment, kiedy brak tego celu tak naprawdę nie dość, że ogranicza nasze możliwości i realizację naszego potencjału, to też sprawia, że jesteśmy albo nieszczęśliwi, albo nie w pełni szczęśliwi. Bo ja na przykład na co dzień czuję się szczęśliwa, czułam się szczęśliwa. Mam też tą łatwość i lekkość cieszenia się z małych rzeczy i naprawdę codziennie mam moment i wzruszenia, i zachwytu, o którym opowiadałam, i wdzięczności, ale brak poczucia celu, brak poczucia tej misji na takim głębszym poziomie, tak jak sobie wyobrazicie piramidę Maslowa, gdzie na szczycie jest właśnie ten etap samorealizacji. Na tym etapie samorealizacji nie czułam pełni spełnienia, nie czułam tego spokoju, nie czułam tego satysfakcji, tej, tego fulfillment. Nie czułam tego. I mimo tego, że w przyziemnych sytuacjach spoko, super, generalnie jestem szczęśliwa, to tego brak gdzieś powracał czasem i, i powodował bardzo niskie stany emocjonalne. I te osoby, z którymi rozmawiałam, właśnie to samo potwierdzały, że brak tego celu, mimo tego, że wszystko inne mają ogarnięte, że są w fajnych relacjach, że nawet lubią swoją pracę, albo to, gdzie mieszkają, albo mają zwierzęta, które kochają, mają, mają takie źródła codziennej radości, to brak tego celu nie dawał im tego poczucia spełnienia. I dla mnie właśnie o tym to jest. Poczucie celu, poczucie misji. Ono daje szczęście, ale ono daje też spełnienie. No i co się wyklarowało w tym ostatnim czasie u mnie? Po rozmowach z tymi osobami i też sama przechodząc tą ścieżkę i też grzebiąc bardzo, bardzo głęboko, naprawdę zbierając cały asortyment wielu, wielu narzędzi do pracy nad celem, do mojej oferty dodałam tak zwane sesje celowania. I są to spotkania, na które zapraszam kogokolwiek, kto czuje, że to jest jego czas, że to jest jego moment, aby spotkać się ze sobą i ze mną w, w roli takiego trochę przewodnika, przewodniczki Aby spotkać się z tym, co jest Twoim celem i co jest Twoją misją. I podczas takiego spotkania, w zależności od energetyki osoby, w zależności od charakteru, od temperamentu, najpierw zapraszam Was do takiego free flow, żebyście trochę opowiedzieli, o co chodzi, aby można było też czegoś się zaczepić. Ja wtedy wsłuchuję się bardzo głęboko w to, co mówicie i wysłuchuję, gdzie są tam momenty, albo nawet widzę w Was, albo nawet czuję na poziomie wibracyjnym takie podniesienie energii, taką ekscytację, taki błysk w oku. I słucham, o czym mówicie, słucham i później dopytuję i następnie wchodzimy już w taką głęboką warsztatową pracę, gdzie używamy różnych tych narzędzi, między innymi tych, które wymieniłam w poprzednim podcaście, ale też dużo, dużo więcej. I to spotkanie może być jednorazowe, możemy spotkać się raz i przejść przez ten proces albo no, przez jego fragmenty w ciągu godziny, półtorej, ile to zazwyczaj trwa, to, to jest trochę mało czasu. Natomiast możemy też spotykać się cyklicznie, też po to, że sama sesja celowania jest bardzo ważna, bo ukierunkowuje Was na cel. Ukierunkowuje Ciebie na Twój własny cel. Natomiast później cel to jedno. I pamiętam, że jak ja sobie obrałam swój cel, to miałam takie poczucie, kurczę, z jednej strony zajebiście, czuję się napalona, czuję się po prostu na ten, na ten pomysł, na tą realizację tego wielkiego marzenia. Czuję się magnetyczna, czuję się po prostu podniecona tym, czuję się taka soczysta, czuję się gotowa do działania. Natomiast taką energię też można wytracić, jeśli na co dzień nie jest się w tej wysokiej wibracji. Więc dodatkowe spotkania służą też temu, aby się ponownie nakręcać, ale też żeby weryfikować, czy to, co uznajemy za cel, dalej nim jest i podjąć przede wszystkim konkretne kroki do działania. Bo o ile jestem wielką fanką manifestacji, wizualizacji i, i sama robię te praktyki i sama mam journal, w którym piszę swoje marzenia, swoje manifestacje, to jeśli ta energia nie popłynie w działanie, to mało się może wydarzyć. Więc te sesje są takie motywacyjne, rozwojowe, eksploracyjne też najpierw, aby dojść do tego celu, ale też takie coachingowe, natomiast w moim stylu. Więc wiecie, na pewno są z pazurem, na pewno są z odrobiną fanu, radości, ekscytacji.
Poza samym obraniem celu i tymi technikami do pracy konkretnie nad celem, bardzo Was angażuję i inspiruję do tego, aby pozostawać w wysokich wibracjach, o czym też mówię i co ustalamy nawet program działania, co robić, aby te wibracje podwyższać. Każdy z nas ma, może mieć trochę inne sposoby swoje. Natomiast ja Wam też mówię o moich i, i pokazuję Wam po prostu, co działa, co działa na przykładach. I myślę, że dla wszystkich zagubionych duszyczek, tak jak też ja byłam przez lata, zagubionych, eksplorujących, szukających, myślę, że to jest fantastyczna droga do przejścia, do której Was zapraszam i w dniu wypuszczenia tego odcinka live też zostanie zaprezentowana ta oferta na mojej stronie w w w kropka jestem joy kropka com, do której Was zapraszam, jak również na moim Instagramie jestem kropka joy. Jeśli macie więcej pytań, możecie zawsze do mnie napisać, czy to na maila, czy to na przez Instagram, czy to przez fanpage na Facebooku, którego przyznam się szczerze mówiąc dużo nie używam, ale to, co postuję na Instagramie, ma być przekierowane też na Facebook, więc do tego Was gorąco zapraszam. Jeśli czujecie, że to, o czym mówię, może pomóc komuś, kto jest w Waszym środowisku i widzicie, że się z tym zmaga, czy to jest Wasz partner, partnerka, przyjaciółka, przyjaciel, kolega, znajomy z pracy, znajomy z jogi, znajomy skądkolwiek, dziecko, nie wiem, ktokolwiek. Jeśli czujecie, że z kimś mogłoby to zarezonować, taka sesja celowania, sesja ustalania celu i planowania później drogi do tego celu, to zapraszam Was do podzielenia się tym odcinkiem, poszerowania, spread the word, tak zwane dajcie dalej to słowo i niech trafi tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Bo moją intencją i moją misją, jeśli chodzi właśnie o to sesję celowania, jest to, aby pomóc Wam stanąć w takiej swojej mocy, w takiej swojej prawdzie, w takiej swojej największej soczystości, w swojej energetyce. I can do it. I'm gonna do it. And now I know what I'm gonna do it. Bo to jest bardzo ważne, bo możemy zrobić wszystko, ale trzeba wiedzieć, co chcemy zrobić. Co chcemy zrobić, aby poczuć to szczęście, aby poczuć tą radość, aby poczuć to, co najważniejsze, spełnienie i wnieść się na wyższy level. I tego nam wszystkim bardzo gorąco życzę. I jeśli czujesz, droga drogi, że dla ciebie jest to przestrzeń, którą chciałbyś eksplorować, chciałabyś eksplorować ze mną, to gorąco zapraszam. Mua! Całuję Was jak zwykle z miłością i z radością. Do usłyszenia. Pa, pa!